Hej kochani! Dzisiaj zapraszam Was na test nowego podkładu z Estee Lauder. Jest to Estee Lauder Futurist Hydra Rescue. E, nawilżający podkład e, do twarzy z S P F czterdzieści pięć. Ja go mam w odcieniu jeden W dwa Sand. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. I akurat wzięłam sobie dzisiaj jeszcze ten normalny, standardowy Estee Lauder Double Wear, również w odcieniu jeden W dwa Sand. Dobrze pokazuję? Chyba tak. Żebyśmy sobie po prostu porównali odcienie. Teraz Wam przeczytam, co obiecuje producent odnośnie tego nowego podkładu. Ja tutaj mam otwartą stronę z Sephory. Więc tak, w opisie przełomowa formuła kryjącego podkładu rozświetlającego pomaga w walce z niedoskonałościami skóry, koi zaczerwienienie, podrażnienia, zapewniając jej blask oraz stałe uczucie nawilżenia nawet do dwunastu godzin. Podkład ten to nie tylko makijaż, a także ochrona przed zanieczyszczeniami i przeciwutleniaczami, filtry S P F czterdzieści pięć oraz zawarta w podkładzie witamina E skutecznie przeciwdziałają powstawaniu pierwszych oznak starzenia się skóry. Nie zatyka porów i jest odpowiedni dla wszystkich rodzajów skóry. O, ciekawe. Dzięki specjalnej wodoodpornej, lekkiej formule makijaż utrzymuje się na skórze przez cały dzień. Odcieni. Mamy szesnaście odcieni. Ja z tego, co się orientuję, to mam odcień e, tak jakby najjaśniejszy z żółtymi e, tonami. Teraz otwieram tutaj opakowanie, wyciągam. To jest podkład taki w tubeczce. On jest tutaj z pompką. Jeszcze w ogóle go nie e, swatchowałam, więc on jest zupełnie nowy. Przyszedł dopiero wczoraj. I teraz sobie zobaczymy swatche. Powiem Wam, tak na pierwszy rzut oka wygląda dosyć ciemno. No ale zobaczymy. Dobra, mam. O, jest rzadki. Pachnie zupełnie inaczej niż e, ten standardowy Double Wear, ale już <laughs> widzę, że jest to dosyć ciemny odcień. Teraz wezmę, zrobię e, po prostu pompkę tego odcienia standardowego Double Wear w tym samym odcieniu. Wydaje mi się, tak, to jest zupełnie niebo a ziemia. To odcień. No, proszę, zobaczcie. E, to jest standardowy odcień podkładu Estee Lauder Double Wear, to jest ten jeden W dwa Sand. I to jest ten nowy właśnie, którego teraz będę testować. Ten Hydra Rescue w odcieniu również jeden W dwa Sand. I zobaczcie, jaka jest różnica. Ten jest zdecydowanie bardziej żółty i jaśniejszy.
Ten jest, e, już widać, że jest neutralny i wpada troszeczkę moim zdaniem w różowe tony. Jednak różnica e, intensywności <laughs> pigmentu w tych dwóch odcieniach, mimo tego, że nazywają się tak samo, jest dosyć duża. Trochę mnie to przeraża. Nie chcę mieszać go z żadnym e, rozjaśniaczem do podkładu, aby on nie stracił swoich właściwości, więc dzisiaj zaryzykuję i, i nałożę go po prostu tak jak jest. Naj, najwyżej jakimś sobie pudrem e, go po prostu rozjaśnię. Ja mam cerę mieszaną, tak jak już e, wiecie, z przetłuszczającą się stronę V T. Tutaj czasami mam jakieś wypryski. Wezmę go teraz tutaj na po prostu taką platkę. Zobaczymy, czy on jest bardzo ściekający. Wydaje mi się, że on ma tu dużo lżejszą. Tak, on zdecydowanie ścieka. Widać tutaj dosyć bardzo się leje. Mam takie, mam tutaj półtorej pompki, więc myślę, że jeszcze jedną spokojnie dodam. Chociaż te pompki nie są jakieś bardzo duże. Na twarzy mam tylko krem nawilżający, który zawsze używam. Nie używam dzisiaj żadnej bazy pod podkład, żeby po prostu sprawdzić, jak ten podkład sam się utrzymuje na twarzy. Teraz twarz mi się trochę błyszczy, to od kremu nawilżającego. Do nakładania podkładu mam dzisiaj taki zwykły buffer, to jest pędzel do podkładu i gąbeczkę z Hulu. To jest ta taka najjaśniejsza, najmiększa gąbeczka. I będę sobie nakładała pędzlem na jedną połowę twarzy, a gąbeczką na drugą połowę twarzy, żeby zobaczyć, jaki stop krycia uzyskam za pomocą gąbeczki albo pędzla. Teraz Was przybliżę troszkę, żebyście lepiej mogli zobaczyć, jak się ten podkład nakłada na twarz. Ok, już Was zbliżyłam, więc teraz ja standardowo robię sobie zawsze takie ciapki na twarzy, więc sobie zrobię z tej strony. No, jest za ciemny ten podkład. Już widzę. I z tej strony, czyli z mojej lewej strony, będę nakładała podkład gąbeczką. Powiem Wam, na razie mam taką cienką warstwę tego podkładu. Kolor może nie jest jakiś bardzo zły, bo on się tak jakby troszkę się wtapia. Widać, że jest za ciemny, ale to jest jeszcze taka granica do przeżycia. Dołożę sobie teraz tutaj troszeczkę na czoło i na policzek jeszcze, bo to krycie, no, do normalnego double weara mu jeszcze trochę brakuje. Okay. I zobaczcie sobie, myślę, że tak już na razie mam taką jedną, jedną warstwę, mogę powiedzieć. Pewnie już też to widzicie, że podkład wygląda bardzo naturalnie, że ta cera dalej ma taki blask na twarzy, jednak to krycie jest takie, no powiedziałabym średnie, naprawdę średnie. Dobra, teraz zobaczymy, jak ten podkład będzie się nakładał pędzlem. Ja Wam powiem, że chyba ten podkład trochę ciemnieje, bo nie wiem, czy dobrze zobaczycie, ale tak jak tutaj, na przykład, dobra, tutaj mam podkład dopiero nałożony i teraz tutaj go nakładam drugi raz. Widać, że on jest trochę jaśniejszy, więc ono oksyduje. No na pewno na mojej twarzy, bo ja wiem, że nie na wszystkich cerach podkłady oksydują.
Ok, co już widzę, że pędzlem uzyskuję lepsze krycie. Być może nałożyłam ciut więcej podkładu tutaj na tą e, stronę twarzy. Mhm, tutaj sobie jeszcze troszeczkę dołożę. Tutaj mam dzisiaj białą koszulkę, więc nie jest to jakoś bardzo korzystne akurat. I e, tak, teraz widzę e, zdecydowanie, że po tej stronie mam lepsze krycie, więc z tej strony dołożę jeszcze troszeczkę tutaj na środek twarzy, na środek mojego policzka, troszeczkę na czoło i tutaj na bok. I będę wklepywać dalej gąbeczką. Dobrze, podkład mam już nałożony. Widać, że cera wygląda na bardzo taką nawilżoną, soczystą, jest świetlista, bardzo zdrowo to wygląda. Myślę, że odcień tak już teraz nie rzuca się w oczy. Jednak nie jest to zdecydowanie żaden odcień dla bladziochów. E, szczerze mówiąc, troszkę się zawiodłam na początku, gdy go zobaczyłam. Ale teraz myślę, że przeżyję, idzie lato, więc troszkę się opalę i będzie na pewno super. Teraz sobie nałożę korektor pod oczy, będzie to L'Oreal Infallible More Than Concealer. Ja go mam w odcieniu trzysta dwadzieścia sześć, Wanilia. Bardzo lubię ten korektor. To już jest taki mój go-to korektor i on jest trochę jaśniejszy, widać do tego podkładu, trochę, dosyć dużo. Więc troszeczkę będę się starała jednak um, tak jakby rozjaśnić go tutaj w centralnej e, strefie twarzy. Jestem ciekawa, jak się połączy ten korektor właśnie z tym podkładem, ale widzę, że na razie nie ma tu żadnego problemu. Korektor przypudruję. Moim najnowszym odkryciem jest, jest to puder z Max Factora Miracle Veil. Podkład będę pudrowała pudrem z Sephory, to jest ten Beauty Amplifier. Nowy wygładzający puder sypki z Sephory, myślę, że, że Sephora ma tylko jeden puder. On jest tutaj z takim siteczkiem. Strefę centralną nałożę go gąbeczką, a resztę twarzy przypudruję po prostu pędzlem. Podkład mam już przypudrowany i teraz zbliżę sobie lusterko, żeby zobaczyć, jak on wygląda. Widać, że jednak ten blask przebija przez ten podkład, co ja akurat lubię, mi to nie przeszkadza. Na razie nie połazi mi w żadne zmarszczki, e, pory również ładnie wyglądają. Jestem ciekawa, jak będzie się rozkładał bronzer, róż i rozświetlacz.
na tym podkładzie. Ja sobie teraz przejdę do e, testu jednej z bardzo ciekawych paletek, a potem wrócę do Was i wykończymy sobie twarz razem. Do zobaczenia, pa! Makijaż oczu mam już wykonany. Powiem Wam, że podkład wygląda bardzo ładnie, wygląda naturalnie. Może troszeczkę zbiera tutaj, ale tylko i wyłącznie na czole. Ale myślę, że to dlatego, że on jest po prostu nawilżający, a ja mam dosyć duże zmarszczki na czole i dlatego teraz e, tak to wygląda. No i przechodzimy sobie do wykończenia makijażu twarzy. Będę używała tej paletki z Affect, to jest ta pierwsza kontur palet z Affect. Bardzo ją lubię, używam dosyć często. Pędzelek mój ulubiony z Glam Shopu to jest ten taki ławkowiec. I przechodzę sobie do konturowania twarzy. Bardzo lubię odcienie do konturowania w tej palecie. I myślę, że teraz najcień tego jasnego, matowego pudru z tej palety użyję sobie, aby tutaj sobie troszeczkę rozjaśnić żuchwę, ale tylko tak troszeczkę. I okolice tutaj pod konturowaniem. Mhm. Jako różu będę używała różu z Maca, to jest Blush All Day z serii tej Pro Longwear. To jest taki zgaszony róż. Bardzo lubię rozświetlacz z tej paletki, więc dzisiaj go również użyję. Jako pomadkę użyję dzisiaj pomadkę z Maybelline. To jest taka pomadka wykręcana w odcieniu trzysta dwadzieścia trzy Move For Me. Pomadkę mam już na ustach i makijaż prezentuje się tak. Podkład wygląda dalej bardzo ładnie, świetliście. Mam nadzieję, że utrzyma się ten rezultat i e, powiem wam, że teraz nawet już nie bardzo widać e, różnicy tego koloru. Nie wiem, on się po prostu jakoś tak wtopił. E, mamy godzinę dwunastą pięćdziesiąt sześć, czyli umówmy się, że jest trzynasta. Ja o czternastej trzydzieści zaczynam dyżur. E, dzisiaj jest niedziela, no ale tak ma ochrona zdrowia, bo już nie służba zdrowia, że pracujemy również w weekendy. I dzisiaj myślę, że spotkamy się po dwudziestej drugiej, ponieważ ja do dwudziestej drugiej pracuję, więc na pewno będzie to te dziewięć dziesięć godzin. Także na pewno dam znać, jak się sprawdził ten podkład. Mam nadzieję, że będzie wyglądał tak, jak teraz wygląda. Nie utrwalałam go niczym. Ostatnio jakoś nie preferuję tego. Nie, może mi się zmieni, ale akurat teraz tego nie robię, a już na pewno nie robię tego, gdy e, robię jakiś test podkładu. Więc trzymajcie kciuki za ten podkład i widzimy się po dwudziestej drugiej, myślę, że około dwudziestej trzeciej. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za chwilę. Pa! Hej kochani! Właśnie wróciłam z pracy. Jest godzina dwudziesta druga dziewięć dziesięć.
Ja mieszkam bardzo blisko pracy, więc dlatego tak szybko jestem. Pracuję do dwudziestej drugiej. I e, dobra, podsumujmy sobie podkład. Ja okulary noszę ogólnie prawie zawsze. E, może nie dlatego, że mam jakąś wadę, ale po prostu bardzo, bardzo lubię e, po prostu okulary. Więc trochę mi się tutaj podkład na nosie, widzę, zebrał. Ja go obserwowałam w ciągu dnia, ten podkład. No i tak. Wejść w żadne zmarszczki mi nigdzie nie wszedł. Nie wiem, wszystko niby tak jakby brązer, róż i rozświetlacz, wszystko było super utrzymane. Ja tutaj teraz właśnie nas nagrywam przy, tylko wyłącznie przy ringu, więc może tak światło trochę źle pada. Ale e, naprawdę to, co mówię Wam, to jest e, wiarygodne w stu procentach, po prostu mówię Wam to, co widzę. I tak, tutaj mi się zebrał od okularów, ale to jest u mnie e, prawie normalne, jest chyba tylko jeden podkład, <laughs> który mi tego nie robi. Co się zdziwiłam, to tutaj na czole nie wszedł mi w żadne zmarszczki, a tego się obawiałam najbardziej, ponieważ on mi tak jakby od razu już tam wchodził. I gdy sobie gąbeczką po prostu to tam wcisnęłam i tak już później zostawiałam i poszłam do pracy. Także w ciągu dnia już więcej to tak jakby się nie zmarszczyło i nie wszedł mi też żadne zmarszczki. Jednak e, no widzę, że dużo mi rzeczy przebija też e, i przez ten podkład. Chodzi mi najbardziej o, o ten stopień krycia jego. Generalnie podkład wygląda jak druga skóra. Jak na podkład nawilżający na mojej mieszanej cerze w ogóle się nie wyświecił, powiedziałabym. W ogóle. Ja mam cerę mieszaną, a ten podkład wygląda naprawdę spoko, moim zdaniem. E, po tych, ile mamy? dziewięć godzin? Więc myślę, że naprawdę super. E, będę go używać na pewno i będę go testować dalej. Na chwilę obecną jest moje takie tak, podoba mi się, zainteresował mnie, będę go używać dalej. Ale jak się sprawdzi na dłuższą metę, tego nie wiem i pewnie jeszcze nikt nie wie. E, nie mogę powiedzieć Wam teraz, że na pewno polecam ten podkład, ale powiem, że jest na pewno godny zainteresowania i wypróbowania. Moi kochani, w tym momencie jest to już wszystko. Ja idę się zmyć. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie kciuki do góry i za to, że e, oglądaliście ten filmik. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że spotkamy się w następnym filmie. Pa!